Witam serdecznie. Zalew Zemborzycki. Zawody organizowane przez Grześka Musiała. Naprawdę doborowe grono wędkarzy z okręgu i nie tylko. Około 60 zawodników. Ja tu w sektorze D. Stanowisko numer 42, więc tak chyba z początku sektora, ale dość fajne się wydaje. Taki ala troszkę cypelek wysunięty. Tam końcówka sektora troszkę bardziej schowana. Później wam to pokażę. Teraz na razie stoję na skarpie z góry. Zejdziemy. Powiem wam, co tam przygotowałem. Po treningu jakieś tam wnioski mam. Sobie schowam kurtkę i plecak, niby jakiś deszczyk nadają później. 3 mędeczki, 2, 3, 3 i 3, 6, tak na... Rozłożyłem w ostatniej chwili. Gdzieś tam mnie przekonali, że tutaj jednak ostatnio tych rybek nie było. Co się by nie zgadzało po moim treningu, bo i były blisko, ale wiadomo, jak się samemu przyjedzie, to co innego się całkiem dzieje. Więc tak, mam 30 metr i 20 metr. Na 20 metrze postawię 7 wałeczków. Na 30 metrze delikatnie. Uboga mieszanka, tylko dżoka będę dawał. Mam też jak coś czystą zanętę jasną, czystą zanętę ciemną. I co? Pinka, gruby kolorowy i ochotka. Głównie dzisiaj dżok i ochotka. Mam nadzieję, a jak będzie, no to już zobaczymy. Chyba sobie szybko pędzluję śniadanko. Jeszcze jest kilka minut do nęcenia. Niby jakieś deszcze nadają, ale na razie pogoda taka fajna. Tutaj bezwietrznie, więc naprawdę fajne warunki. No nic, zaraz zaczynamy. Zobaczę, jak te wałeczki będą latać. Wałeczki, tu taka luźna mieszanka do nęcenia na ten 30 metr. I jak starczy czasu, to na 45. Trzecia wędka. Podam dwa koszyczki. Coś się spóźniają troszkę. No zobaczymy, jak to będzie latać. Jedną uncjowa szczytówka, czyli taka grubsza trochę. Na drugiej wędce mam hybrydę, ale taką dystansową. Myślałem, że będzie wiaterek, a tutaj flauta na razie. Azymut obrany. Najpierw nęcę 20 metr, później kilka luźnych na 30 i zaczynam wędkować. Chyba tak jak mówiłem, wystarczy czasu, to 45 dwa pośle. Dobra, będziemy zaczynać chyba. Wałeczek nabity. Pół godziny nam się przedłużyło jednak. Jakieś nieporozumienie. O, jest. Zobaczymy ten 20 metr jak pójdzie. Poczekam, zobaczę chwilę, gdzie wy tam rzucacie. To ja na ten domeczek. O Jezu, to ja nie wiedziałem, że ja się tak blisko łowię. Może troszkę się przesadziłem z tym 20 metrem, ale to się okaże później w praniu. Bardzo blisko, nikt tak blisko nie łapie. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Opada, od razu rozbijam. Ładnie sobie lata. Który masz 40? Dość daleko, nie? U, to daleko, daleko. Ja 20 i 30. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale chyba poślę, bo mi wystarczy czasu jeszcze z dwa na ten 45. Ja się nastawiam na szybkościowe dłubanie tych leszczyków. Tutaj kolega z lewej bardziej chce dorwać takie pół kilo plus. Dobra. Sobie będę nęcił. Widzimy się przy następnej linii. Pałeczki posłane. Zmieniam na koszyczek takiego bajtapa z góry, 20-gramowy. I zobaczymy. Ciągam mieszankę, bo już się schowałem. I takie ze 4 podam. Dość namoczona mieszanka. Mocno nie będę ubijał. I tutaj 30 metr. Trochę azymut sobie dam minimalnie w prawo bardziej. I zobaczymy, co to się będzie działo z początku. Straszył dystansami, brakiem ryb. Tu bliżej, a zobaczymy, wszystko przyjdzie. Okaże się z czasem. I zacznę od tego 30 metra, co sobie teraz nęcę. A po chwili, mam nadzieję, przejdę sprawdzić ten 20. Dobra, tu poślę 4 i pójdę na ten dalszy XL-em. Open windowem poślę tam ze 3 na ten 45 i styknie. Dobra. Tą wędkę mogę odłożyć, ten dystans zostaje. I sobie później dam przyponik. Teraz tutaj Open Window XL 45 i dajemy 45 metr leciutko. Bardzo lekkie nęcenie. Padło. Trzy takie open windowy zaznaczę. No rzadko się zdarza, że robię trzy linie, ale chcę taką asekuracyjną sobie zostawić.
Dobra, jeszcze jeden i będę zaczynał. Zaczynam od małych haczyków w rozmiarze 20. Dynamic Feeder na przyponie 0084. A jak się rybki wkręcą, to mam powiązane te super matche z flagmana na 01, 09. Zacznę sobie takim małym open windowem 20-gramowym. Mały plum. Chociaż sobie śniadanie dokończyłem, bo się zawody opóźniły o pół godziny. 3 ochotki zaczniemy. Mieszanka tutaj, troszkę joka. Na kubki porozkładam. 50 cm przypon, malutki koszyczek. Uboga mieszanka, jedziemy. Na razie jasnej tej w ogóle nie daję. A tutaj sobie zostawiłem miejsce, żeby tak przemoczyć mieszankę. Jak będzie trzeba, a na razie taką neutralną będę wędkował. Co, chyba będziemy zaczynać. Hamulec troszkę. Tu trochę grubsza, twardsza szczytówka. Tak jak chyba wspominałem na początku, myślałem, że trochę falka będzie większa, ale to nie przeszkadza. Nawet małe rybki można dłubać. Na drugiej wędce mam hybrydową i myślę, że powinna fajnie sygnalizować zbierania tych bardzo właśnie chimerycznie powodzonka piorących ryb. Trochę za mocno majtnąłem. Zaczynamy. Co to będzie, co to będzie? Wędka na kolanie oczywiście. I jedziemy z tematem. Tutaj zestaw na federgumie, a na bliższą linię mam na strzałówce. Ciekawe, czy będą płotki z początku, tak jak na treningu miałem, czy nie bardzo. Na razie pierwszy rzut nic nie skubało. No i cisza. Obie linie sprawdziłem. Idę chyba na ten 45 metr, zobaczę jeden rzut. Tam u Boga podałem 3 open windowy.
Tu założę większy przypon tego supermacza. I sporo ochotek dam na haczyk i poczekam trochę dłużej. Zobaczymy. Na bliższe linie wierzę, że przyjdzie ryba, tylko trzeba pewnie trochę poczekać. O, to chyba sąsiad już coś ma. Leszczyk będzie.
No.
A gdzie leszczyk?
To jest jakiś szrot silny.
Płoteczka pewnie. Dobra, jedziemy na ten 45. Jedyny minus to, że na tym zestawie jestem na sztywno, więc o chole trochę się będę obawiał tych <laughs> telepiących się leszczyków. No jest pierwsza mała, bardzo mała ryba. Z tej trzeciej, najdalszej linii, niestety. Ale chyba zacznę tutaj jeszcze z 2-3 rzuty, a później spróbuję sprawdzać bliżej.
Ładnie. Taki by tu połowić, nie?
Nie no, takie troszkę większe. A czy z 20 metra mogę takie? Ale tam z dalsza, no to nie bardzo. Jest pierwsza rybka, jedziemy dalej. 50 minut za nami. Ja jedna ryba, sąsiad trzecią holuje. Jest na około 40-45 metrze. Ja wyciągnąłem tu jedną 45, a później wróciłem tu bliżej, sprawdziłem jedną, drugą linię, znowu poszedłem na 45, dwa żółte, nic, wróciłem bliżej. No i chyba znowu będzie trzeba iść tam dalej. Nic tu się nie dzieje bliżej. A gdzieś tam końcówka sektora po prawej stronie niby łowią. Może dziś bardziej ryba ustawiona, nie wiem. No nic, idę na ten 45 i będę chyba sobie budował tam łowisko punktowo. Założyłem M-kę z góry 30 i jedziemy, tylko tam wędka na sztywno. Spadła jeszcze. Jest na tym 30 metrze troszkę postoję. Spróbuję czystą zanętą chwilę. Bo słabo, godzina za nami. Ja z jedną rybą. Sąsiad po lewej 4 ma. Ale po prawej chyba bez ryby. Słońce wyszło, fajna pogoda. Ryby definitywnie są troszkę dalej. Już chyba zostanę na tym 45. Zrobiłem sobie mieszankę bogatszą w zanętę. Nawet trochę tej jasnej daję. Ale tutaj sąsiad mnie leje. Z 8 czy 9 rybek ma. Po lewej, po prawej cisza. No ale tu mi zostaje zestaw na sztywno. <laughs> Chyba że sobie 3-3 wędkę tam na 45 metr przerobię, ale ciężko będzie raczej.
Zobaczymy.
No, to potężny, co?
No, z 80. O, już teraz to mogę i takie łapać, aby były. Patrz, dobrze, że tą wędkę rozłożyłem na 45. Tu nawet mi nie chce oblizać bliżej nic. Straciłem półtorej godziny prawie, ale zobaczymy. Bardziej mokra mieszanka i jedziemy z tym tematem. Na razie taki większy koszyczek MK. Później będę systematycznie pewnie zmniejszał, jakby te ryby były u mnie. Tak jak u sąsiada.
Ale coś tam ciągnie.
Coś może się zacznie tam dalej u mnie. Troszkę późno się ogarnąłem, ale może. 3 leszczyki, płoteczka. Ale raczej tu bliżej już nie mam po co iść, zobacz. No nic, już będę tak leciał. Konsekwentnie sobie tą linię tam tworzył. Trochę bardziej mokro, jak już się, mam nadzieję, wkręciły. 3-4 ochotki i sam jog. Na razie jeszcze z 2-3 rzuty tą M-ką. Później zmniejszam rozmiar. No tego to się wam powiem nie spodziewałem. Po 2 godzinach ja dopiero piątą sztukę holuję. Wszystko taka drobnica. Więc może mam z 200 gramów. Z boku tutaj kolega mnie leje. Też drobne ryby, no ale już chyba za 20 ma. A z prawej strony słabo, tak jak widzę. Więc trzeba walczyć. Wkładam 2-3 ochotki. Teraz zwiększyłem haczyk, bo coś mi się tamten splątał. Myślę już chyba. Tak mi się wydaje. Się wkręcą te ryby. Dałem taki pewniejszy haczyk, bo tu jeszcze jestem z zestawem na sztywno. Bardziej mokra mieszanka. Mniejszy już koszyczek. Jedziemy, próbujemy. Dopiero się wgryzłem po 2 godzinach. Masakra jakaś, bo ja bliżej, za bardzo blisko próbowałem.
Ale łapie?
Dopiero zacząłem.
Jak się wkręciły, jakie wielkie?
Szósty może powoli zacznę wędkować. Dość mokra mieszanka, 2-3 ochotki, czerwony haczyk na razie. Chociaż jedna mi z niego spadła, bo to... Ale bardziej wabi ryby chyba, mi się wydaje, ten czerwony.
No, ponad połowa zawodów za nami. Ja holuję 10. rybę. Nie jest dobrze, ale się rozkręca. Tam ktoś już 20 słyszałem ma. W końcówce sektora. No jest jeszcze czas, żeby to nadrobić. Już myślałem, że wpasowałem i na chwilę mi stanęło. Sprawdziłem tą najkrótszą linię, gdzie położyłem, najbliższą linię, gdzie położyłem wałki. I jednak tam nawet nie liźnie. No ten kamasan w miarę się sprawdza. No teraz ta wydzielina się by dała. Chyba chcą jeść tam, nie wiem już. Trudno stwierdzić. Daję taką teraz bardziej suchą mieszankę, tylko mocno ubijam w szyczku. A później już mokro wrócę. Dopiero 14 rybka jak wyholuję. Pierwszy raz wyraźne branie. Zmieniłem na otwarty koszyczek.
Ryba pewnie kompletna od razu.
Raczej nie. Bo stanęło, wam powiem. A przydałoby się kilka takich większych chlapaczków, żeby tą ilość nadrobić. I coś nam kapie. Jakiś deszczyk. Na treningu może z 3 takie miałem pod pół kilo, to chociaż kurde, żeby taki przyszedł gdzieś, to by było spoko. Ale dobra, nie będę wybrzydzał. Deszczyk zaczyna nam kapać. 2 godziny do końca. Trzeba coś działać. Zaczyna padać, ja chowam kamerę i najwyżej wam pokażę zdjęcia, przebitki z mojego stopera, gdzie będziecie widzieć czas i ilość ryb. My wędkujemy od godziny 10 do 15.
Takie
280, dziękuję. Dobra, jedziemy dopiero na oficjalne wyniki, ale słabo mi poszło. Za blisko próbowałem łowić, jednak trening nie wyszedł na dobre. Zaraz się wszystko okaże, zobaczę wyniki. No i po zawodach, szybkie podsumowanie. Ja piąty w sektorze. 4 miejsca w sektorze było nagradzane, więc dość sporo. I jeszcze później nagrody były losowane, ja tam jakieś haczyki wylosowałem i przyponówki. No a co do łapania, no bardzo słaby początek. Trening mnie trochę zwiódł tutaj z torów i obstawiłem 20-30 metr. A trzeba było tych ryb jednak u nas w sektorze szukać trochę dalej. Po 2 godzinach miałem 2 rybki. Później z tego 45 metra, z tej mojej takiej asekuracyjnej linii, zrobiłem linię główną. Zanim ją zbudowałem, to trochę czasu zajęło. Skończyłem z 20 Chyba 5 albo 6 rybami, co dało 3300. Przegrałem tam o 20-30 gramów czwórkę sektorową, ale to już większego znaczenia nie ma. Na zamykaczu u mnie pierdzielno chyba tam 8 kilo. Kolega po lewej 4 coś, miał trzecie miejsce. No dzisiaj pewnie by pasowało im czysta albo przewaga zanęty w mieszance, mokro, no i daleko. Przynajmniej u mnie w sektorze, bo słyszałem, że w innych sektorach to i na 25, na 30 metrze wędkowali i mieli dość sporo ryb. Wyniki gdzieś tu szybko wkleję, jak się pojawią u Grześka na Facebooku. I co? No, jest nad czym pracować. Ja się nie wpasowałem w te ryby, ale tak jak mówię, ten trening mnie trochę zwiódł. Sam pojechałem, potrenowałem, jednak to mi słabo wyszło. Wędka na sztywno dała radę na tym dalekim dystansie, choć tutaj leszczyki mają bardzo mocną tendencję do spinania. Spiąłem tylko dwa. Tak, chyba dwa leszczyki. I tyle, więc trzeba wyciągać wnioski i jechać dalej. No nie najlepszy start sezonu na zbiornikach wolnostojących. Fajnie mi się zaczęło na kanale w Połańcu. 2 starty na 3. Udało się ogarnąć sektor. A tutaj na Niliszu chyba piąty albo szósty w sektorze, tutaj piąty, więc tak średniawo. Niby 15 osób w sektorze, ale no chce się czegoś więcej. Tak w trójce sektorowej jakby było, no to super, bo wiadomo, nie zawsze się wygra, nie zawsze da się wygrać, troszkę też od miejsca zależy, ale głównie wpasowanie się w ryby i ubranie dobrego dystansu, znalezienie ich. Dzisiaj to było kluczowe. No dobra, trzymajcie się, do następnego.